Boże, bądź uwielbiony. Boże, bądź uwielbiony. Boże, bądź uwielbiony za to, że prowadzisz nas tą drogą, którą tu usłyszeliśmy w dzisiejszych rozważaniach modlitwy wiernych. Ty jesteś naszym Bogiem i nic nas innego nie interesuje. Bogiem, który żyje i króluje na wieki wieków.
Amen.
Amen. Usiądźmy na nasze ogłoszenia. Moje wielkie podziękowanie księdzu Andrzejowi. Jeszcze mam do wyspowiadania dwie osoby za jego posługę. Podziękowanie dywizjom z urzędu poznańskiej na ręce pana Tadzia i dywizji warszawskiej pani Ani Michalskiej. Wielki Bóg zapłać. Cieszę się, że dopisaliście. Dziękuję wszystkim, którzy mieli odwagę przybyć na ten wieczernik. Zapraszam na następny. Składam podziękowanie na ręce tego pana Grzesia za ogromną pomoc i ochronę pustelni od zewnątrz. Na ręce moich wszystkich pań na kuchni, przez ręce pani Tereni, naszej szefowej kuchni, wszystkim paniom, które pomagają, za ogromną pomoc i odwagę. Dziękuję mojemu panu Markowi, naszemu gospodarzowi, no bo przychodzi w niedzielę zawsze na wieczernik by, i inne, by nam pomóc. I dziękuję mojej siostrze Tereni, która jest taką moją ogromną, wielką radością. Za tydzień, kto może, zapraszam na trzydziestopięciolecie kapłaństwa. Będę Panu Bogu dziękował za to wydarzenie i będziemy mieli pierwszą komunię świętą naszej ukochanej Filomenki. Przypominam rodzicom, dam wam materiał, dziecko przygotujecie bez problemów w każdym czasie roku, kiedy dziecko jest przygotowane, uważasz przez ciebie. Ja go coś przy tobie przepytam. Może do Komunii Świętej tutaj przystępować, kiedy chce. Chcecie białe sukienki, mogą być. Zachęcam do białości, czy chłopców, garnitury ładnie.
Jeśli idzie o rycerzy, członków grup, no to rodzic nie musi być obciążony materiałem. Ale tak jak jest ktoś inny, a nie, nie słucha, nie jest poddany mojej formacji, to rodzic też otrzymuje materiał do egzaminu. Bo najważniejsze, żeby rodzic wierzył, a nie dziecko. To musi rodzic wiedzieć, a nie dziecko. Jak rodzic wie, to dziecko nauczy. A dziś jest tak, że rodzic nic nie wie i żąda cudów od dziecka. No na wszystko chore. Tyle o komunii naszej świętej. Uroczystość Ducha Świętego, trzydziestego pierwszego maja. Więc Pani Agnieszko, te teksty do tego kazania, do przygotowania was, do tej uroczystości, no bo rozpoczniemy już na kolejnym etapie formację, moi drodzy, formację wyuczenia się pełnienia woli Bożej. Na krwi Przenajświętszej, pierwsza niedziela lipca, będę przy, przyjmował do ślubu czystości. Przez dwa tygodnie będę głosił kazania przygotowawcze. Będzie i na odległość tych, co są za granicą, i tych, co są tu w Polsce. Polska dotyczy, trzeba przyjechać. Zapisy na odległość tylko dla zagranicy. Bo nie da się wszystko podać w kompiuce i że jest gotowe. Musi być też wysiłek, bo jak wam przedstawię, że Pan Jezus niebo klepnie to nabożeństwo, przemień, przemień, przemień moje serce, ale to dzieci do, dopiero jest, to jest zaproszenie do ogromnej roboty, pracy duchowej nad sobą. Więc nie mogę sobie pozwolić, że, że znowu uwierzycie, oddałem serce, jest spokój. No jak to, to, to będzie później tak było z, z tymi nabożeństwami, sakramentem chorym czy innych rzeczy, nie? Bóg dopiero musi przychodzić, ingerować, pokazywać, bo nasze myślenie zawsze idzie na naszą korzyść. Bez wysiłku mieć miliony. Bez wysiłku się nieba dzieci nie da zdobyć. Piekło macie bez wysiłku. Do piekła się ponoć idzie, będąc zakochanym i w tańcu. W tym tygodniu, jutro mamy świętego Stanisława Papczyńskiego, mamy relikwiarz Wenencjusza, Eryka. Rozpoczynamy, moi drodzy, rozpoczynamy, rozpoczynamy Dni Krzyżowe. W kalendarzu mamy posty. Znalazłem niedawno, że nie ma w czasie Dni Krzyżowych, nie ma postu. Będę jeszcze sprawdzał, ale idę na korzyść wam, że nie ma postu. Łącznie w środę, żebyście byli spokojni. Że tu są pomyłki, to się nie dziwcie. To, to, ja wam zapowiedziałem, że ustalamy na bazie takiej wiedzy, znajdziemy cenniejszą książkę, no to poprawiamy, bo nikt nam tego nie, nie, nie przekazał. Uroczystość Wniebowstąpienia Pańskiego we czwartek. Obchodzimy to na prawach niedzieli. Macie obowiązek iść na mszę świętą.
Nie pójdzie mój rycerz, ma grzech ciężki. Bo przez wieki wielki wniebowstąpienie pańskie było dniem wolnym. To dopiero nasi biskupi kradzieżą, kłamstwem usunęli przed kilkunastu laty to święto z kalendarza. Zatroskani, żebyście nie grzeszyli, ty. A teraz nam dają oficjalnie zaproszenia do grzechu, nie? To, to jest... To jest słońce świeci dziś nad nami. Powstrzymałem się. dwudziesty drugi świętej Rity z Kasji, mamy relikwiarz, świętej Julii Panny, świętej Heleny, Heleny Panny i Emilii Męczennicy. Wtedy jest, moi drodzy, post o chlebie i wodzie. Rozpoczynamy nowennę Ducha, Ducha Świętego. W sobotę jest Królowej Apostołów i Kapłanów. Tu się pomyliłem, więc bo, bo nie może być wtedy postu przed świętem Matki Bożej, bo jest święto też Matki w sobotę, więc nie ma żadnego postu. Bo trzydziestego pierwszego jest nasz wielki dzień, święto współodkupicielki, pośredniczki, moi drodzy. A nie, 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 bo mi to źle poleciało, przepraszam. dwudziesty czwarty to jest wspomożycielki wiernych. No, rewelacyjnie wypada mój jubileusz, bo wspomożycielka wiernych jest na moich ornatach, relikwiarz świętego Jana Bosko, dwa relikwiarze, więc cieszę się, że tego dnia będę mógł się modlić i dziękować Panu Bogu za dar kapłaństwa. Później przez cały tydzień mamy czuwania przy Duchu Świętym. Jeśli was przyjedzie dziesięciu chętnych na czuwania przez cały tydzień, nie ci, co mają dyżury różańcowe, to msza będzie o dziesiątej, będzie z kazaniem, modlitwy brewiarzowe, wieczorem procesja Ducha Świętego. Jeśli nie będzie, to, to będzie tylko, będą modlitwy wieczorem. Inne ogłoszenia Państwo słyszeliście, za wszystkie ofiary, jakie składaliście. Pani Kasi, Pani Agatce czy Pani Agnieszce, wielki, wielki Bóg zapłać. Przypominam tylko, że zbieramy ofiary na, na bibliotekę, Fundacja Ornatów, na telewizję Rata, Dzieło Świętego Józefa. Jest zorganizowana pielgrzymka do Rzymu w listopadzie. Idzie Fundacja Wina Mszalnego. Są zamawiane msze przed obrazem Boga Ojca. Do wzięcia jest, moi drodzy, do wzięcia jest siedem klęczników po stronie męskiej. Idą zapisy na świece eremowe, na świece tygodniowe.
I przypominam, z funduszu telewizyjnego przeznaczam dziesięć tysięcy na telebim. Jeśli znajdzie ofiarodawca albo ofiarodawcy, że dołożą dwadzieścia tysięcy, to wtedy tu uruchamiam duży telebim przed Kudakiem, trzy metry, coś tam na dwa ileś i będzie duży obraz wam pokazywany. Przypominam, ukazały się w tych dniach nasze nowości. Boża terapia uwalniania z lęku i chorób cywilizacyjnych. To sobie bierzcie i ćwiczcie u siebie w domu. Kto nie chodził do komunii, nie spełnił obowiązku, to zaczyna od jutra. W liście do spowiedzi macie spowiedź z głowy. Od jutra do kościoła Komunia Święta i codziennie po mszy świętej rozważasz sobie pięć minut. Tu jest podany konspekt na każdy dzień i prosisz Pana Boga o pomoc w uzdrowieniu lęku i obciążeń chorób cywilizacyjnych. Ukazał się dwudziesty dziewiąty tom moich, naszych orędzi na czas ostateczny. Na tapecie idą Koniecznik, redakcja, drugie wydanie i o Duchu Świętym. Tu przeżywam walkę wewnętrzną, bo przy konieczniku dojdzie ponad, Pani Agnieszko, sto lub więcej dodatkowych stron. Czy nie, nie utrzymamy nowej numeracji, bo wtedy nie pójdziemy do przodu, więc mam duże wydanie, wyzwanie redakcyjne. Bo tam, gdzie dokładaliśmy, robiliśmy stronę osiemnaście A, osiemnaście C, osiemnaście B, no to będzie później na przyszłość komplikujące. Rzucam temat redakcyjny pod przemyślenie. Te rzeczy musimy po prostu już udoskonalić, bo mają one po pięć czy cztery lata, a już zapasów nie ma, a potrzeby nasze rosną. Tyle wszystkich moich ogłoszeń. Mamy rewelacyjny czas. Odśpiewanie nieszporów zajmie nam piętnaście minut, zajmie nam kilkanaście minut procesja, więc w związku z tym może być już przyjęcie do zakonu o godzinie, moi drodzy, piętnastej. Do zakonu przystępują ci, którzy przeszli przez sito redakcyjne pani Agatki, mają od niej klepnięte. Każdy, kto inny wskakuje w trakcie. A ja nie mam kwiatka, nie mam tego, no to przyjdzie za miesiąc, nic się nie dzieje, bo nasza prędkość jest stabilna. Chcę mieć ludzi gotowych i przygotowanych, bo przyjęcie do zakonu to nie jest huśtawka. To jest poważne wydarzenie. Więc o piętnastej planuję, może być tam parę minut spóźnienia, ale wy tu jesteście na wieczerniku. W czasie procesji się, jak pan Grzesiu nas pośle, że idziemy do wieczernika, to idziemy do wieczernika Sanctissim. Jak pośle tu, to idziemy tu.
Pewne rzeczy techniczne z procesją. Niech każdy coś w ręku niesie, bo wtedy bierzecie udział w kulcie, więc nie podlegamy żadnym liczeniom. Rozumiecie? To jest bardzo proste. Świeca, kwiatki, chorągwie, co jest, przygotowane bierzemy. Idzie później Sanctissimum. Jak się pójdzie na wieczernik, to przy cudownym dalku uklękamy. Jedni i drudzy. I ci, co mają chorągwie, pochylają nad Panem Jezusem. Że nie pochylony o tym, Pan, wyklęczycie, przechodzi Sanctissimum, podnosicie się, przemieszczamy się tam później na górę i idziemy na obiad. Obiad jest w formie cateringu. Odbierasz jedzenie i idź. To jest o, o, obiad na wynos. Po góralsku wynoście z miejsca, gdzie wziąłeś do ręki jedzenie. Czy to jest? Tak tylko wyjaśniam dla naszego be- bezpieczeństwa. To tyle moich wszystkich ogłoszeń grupom, które czuwały w tym tygodniu, w tamtym, na Różańcu Jerychońskim. Wielki Bóg zapłać. Dziękuję tym, którzy pomagali. Marcinek i pan Jaruś byli w azotowaniu. Pan Paweł i pan Rysiu z Wrocławia byli w azotowaniu. Wypróżniliśmy boksy po zimie i próbujemy wypuszczać nasze zwierzęta, ale u nas jeszcze jest zima. Jeszcze jest zimno, więc już gospodarstwo troszkę oddychło po zimie. Więc za tę pracę i modlitwy wielki Bóg zapłać. A teraz moje przygotowanie do wystawienia Sanctissimum. Ubieram piękną kapę o Bogu Ojcu i od razu po wystawieniu śpiewamy nasze nieszpory. Ojcze nasz w czasie mszy świętej było, zdrowaśmy teraz mówili, można, za, jak tylko ja skończę, zaintonuję Alleluja, zaraz śpiewamy pięć psalmów, modlitewnik. Psałterz chyba na stronie sześćset są te pieśni. Sprawdzić sześćset pieśni. Rzekł Pan do Pana, miejcie otwarte.